Historia mojej pierwszej i jednocześnie najdziwniejszej uwagi w pierwszej klasie szkoły podstawowej. Pierwszy raz z nauczycielką oraz z kolegami poszliśmy na starszy pawilon zanieść książki do biblioteki. Zobaczyliśmy tam automaty. Było to dla nas coś wspaniałego, bo w szkole jednak można było coś kupić, więc jeden kolega zaproponował, że nam coś kupi, a my mu potem oddamy pieniądze. Tak też zrobiliśmy. Wcześniej naszej nauczycielce powiedzieliśmy, że idziemy do automatu kupić coś. Ona odpowiedziała nam mhm. I w sumie to trochę nas zignorowała, ale poszliśmy, kupiliśmy sok, pomogły nam w tym starsze klasy i wróciliśmy do sali. Było jakieś 5 minut po dzwonku, może dłużej. Pani była na nas okropnie wściekła, że jej nic nie powiedzieliśmy, że tam idziemy i że w ogóle nie powinniśmy tak robić, chociaż jej mówiliśmy, że idziemy i sama się zgodziła. Po prostu nas zignorowała. Dostaliśmy uwagi i chyba 3 czerwone światełka, one nic nie znaczyły, ale tak czy siak je dostaliśmy, a treść tej uwagi brzmiała mniej więcej tak. Uczeń bez wiedzy nauczyciela z innymi uczniami biegał po szkole w trakcie lekcji. Ta uwaga nie była zgodna z prawdą, bo nie biegaliśmy. I jest to dosyć smutne. Piszcie swoje uwagi w komentarzach.